Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na dziś mam zdrapki za 45 zł. Mam pieniędzy jak lodu, neonowe 7, lawendowe 9, nie było dawno, Deluxe 7, płynne złoto i starożytny skarb to zadyszkę. Zaczynamy sobie właśnie tutaj od pieniędzy jak lodu. Mam dzisiaj zdrapak Michała, w końcu go znalazłam. Cały czas gdzieś mi ginie. I liczby 13, 25, 36 i 14. Takie liczby wygrywają. A moje liczby to... A, ja mam diament, czyli jest wygrana. Zdrapka z numerem 6. 27, 45, tutaj nie ma, 30, 19, 32, 35, 13 jest druga wygrana, o, jest trzecia i 41. To już nie mam. Dobrze, pod pierwszym diamencikiem jest 5, pod trzynastką 5 i tu mamy 5. Chyba nic nie przegapiłam. 27, no tak, 15 zł. Czy jest tyle? Możemy tyle wygrać. Chyba jeszcze nie miałam w tej zdrapce 15 zł. E i 2 razy E. Neonowe 7. Szukamy siódemki albo gwiazdy. Jest 9. Jeszcze jedno 9. 2. 6. Zdrapka z numerem 7. 8. 8. 5. 4. 2 i 6. No niestety siódemki nie było. A tutaj w lawendowe 9 z numerem 15. Czy będzie dziewiątka? Nie, tutaj mam siódemki. 7, 5, 3, 5, 2, 2, 8, 3, 7 i 8. Także siódemek nie było. Deluxe 7 z numerem 23.
Zobaczmy tutaj, czy będą siódemki. Jest 9, 5, 1, 8, 4, 6, 8, 6. To nie ma, nie ma. O, jest siódemka, jest ta fioletowa, czyli mnożymy razy 2. I jest czarna siódemka, dwójki, dziewiątka, jedynka i 1, 8 i 9. No dobrze, to odkrywamy tutaj 20 razy 2, czyli jest 40 zł. I tutaj dyszka, 5 dyszek na tej mi się trafiło. No fajnie. O i o. Nie wiem, czy to będzie, ale chyba nic więcej nie było. No to super. Kurczę, już dzisiaj na plusiku. Nareszcie. O, płynne złoto też mam z numerem 23. Też mam z numerem 23. To może ten zdrapak takie szczęście przyniósł. 26, 12. Dawno nieużywany, to się naładował. 2, 16 i tu mam 17. Jeszcze możemy znaleźć złoto albo worek. A moje liczby to 39, 11, 27, 23. Nie mam takich liczb. 22 też nie mam. No 30 to w ogóle. Trójka jest blisko. 15 tuż obok. 24 nie ma. 25, 21, 4, 1, 41 i ostatni tu rząd. 28, 13, 5, 18, I 7 nie ma. A tej nie ma tutaj już nic. No, szkoda. No dobra. I starożytny skarb z numerem 19. Pozdrawiam Madzie z kanału Alicja w Krainie Zakupów. To ona lubi ten numer, a mi się też często trafia. Szukamy trzech takich samych. Mam winogrono, mumię, papirus, ibis i piramidę, statek, dzban, piramida, papirus, skrzynia, czyli już bonus odpada, słońce, wielbłąd. O, są trzy słoneczka, czyli będzie wygrana. Wielbłąd, skrzynia, winogrono, statek, sfinks, hełm, papirus i gra piąta. Mumia, dzban, palma, łuk i mumia. Dobrze, gra szósta. Statek, skrzynia, palma, Kleopatra i Kleopatra. I gra ostatnia. Dzban, wielbłąd, faraon, sfinks i wielbłąd. No to jest wygrana pod grą trzecią, gdzie jest, no dyszka jest, czyli powinno być R. Tak jest, RR. A tym samym plusik się powiększył. No oczywiście tak, perełka. Może najpierw te przegrane, czyli te trzy zdrapeczki przegrały. Płynne złoto, dziewiątka i siódemka przegrane. Pieniędzy jak lodu 15 zł odzyskane. Deluxe 7 tutaj 50 zł. I starożytny skarb jest dyszka, czyli mam 75 zł na 45 wkładu. 30 zł jest na plusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!